W przypadku aparatów zdejmowanych też nie na pierwszej wizycie pacjent otrzymuje taki aparat. Najpierw musi być, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, przeprowadzona diagnostyka, później są brane dodatkowe wyciski, na których aparat jest wykonywany. Aparaty zdejmowane są to aparaty indywidualne najczęściej, wykonywane indywidualnie dla danego pacjenta do tej sytuacji, którą on w jamie ustnej ma. Także najczęściej aparat oddawany jest dopiero na trzeciej wizycie. Jeśli aparat jest wykonany dobrze, to dopasowanie takiego aparatu zabiera niewiele czasu, jest on już wtedy dopasowany idealnie, zaaktywowany i pacjent zaczyna się do aparatu przyzwyczajać. Dostaje określone instrukcje, jak o ten aparat dbać, tak żeby była prawidłowa higiena zarówno jamy ustnej, jak i aparatu oraz odnośnie, wszelkie zalecenia odnośnie czasu noszenia tego aparatu w ciągu doby. Jeśli chodzi o aparaty stałe, to są to aparaty, które lekarz zakłada. Taka wizyta też najczęściej jest trzecią przynajmniej wizytą, trzecim spotkaniem z dentystą. Po pierwsze to jest wykonanie zdjęć, drugi to jest plan leczenia. Na trzeciej wizycie po akceptacji tego planu zakładany jest aparat stały. Samo zakładanie aparatu stałego nie jest bolesne. Jest to wizyta pracochłonna, czasochłonna. Zakładanie aparatu trwa około godziny. Lekarze mają różne preferencje, poza tym związane to jest również z istniejącą wadą zgryzu u pacjenta, ale bardzo często aparaty zakładane są oddzielnie. Najpierw zakładany jest jeden aparat, to jest najczęściej górny aparat, a później dokładany jest aparat dolny. Tu chciałabym tylko jeszcze powiedzieć, że zdecydowana większość wad, niemal wszystkie, wymagają leczenia obuszczękowego, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie zapewnić jak najlepsze wyniki leczenia. Także prowadzenie leczenia w obrębie jednego łuku zębowego, czego pacjenci czasami od nas oczekują, bo to jest leczenie i wtedy i tańsze, i krótsze, no nie zawsze takie leczenie kończy się sukcesem. Jest to bardzo często kompromis. Tak więc na tej wizycie, na której zakładamy aparat, niektórzy dentyści zakładają oba równocześnie, a niektórzy zaczynają od jednego aparatu. Taka wizyta właśnie trwa około godziny. Po założeniu aparatu pacjent otrzymuje, powinien otrzymać cały instruktaż, który najlepiej, jeśli przeprowadzi z nim no, higienistka czy asystentka w gabinecie. Taka wizyta trwa około piętnastu minut. Wtedy pacjent otrzymuje wszystkie informacje, jak teraz ma sobie z tym aparatem radzić. Są to przede wszystkim informacje, które dotyczą utrzymywania higieny jamy ustnej, a druga rzecz to jest zmiana diety, bo oczywiście zamontowane na zębach zamki i łuki wymagają pewnych zmian w diecie. Przede wszystkim twarde pokarmy, po to, żeby wyeliminować awarie tych aparatów, no bo awarie zawsze są kłopotliwe dla pacjenta, no i podnoszą koszty leczenia.
Natomiast okres adaptacji, o to pacjenci często pytają, trwa około kilku dni, no maksymalnie do tygodnia. Jest to taki moment, kiedy pacjent odczuwa dyskomfort, bo przesuwające się zęby no, powodują naprężenia w kości. Jest to, jest to coś, co jest odczuwane przez osobę, która nosi aparat. Są osoby, u, którzy, u których te dolegliwości są niewielkie albo poziom ich odczuwania jest niski, więc takie osoby niewiele będą się skarżyły, ale są też i tacy pacjenci, którzy naprawdę przez te kilka dni są mocno cierpiący. Dlatego zawsze dobrze jest zakładać te aparaty w takich momentach, zasugerować pacjentowi taki moment, kiedy nie jest to sesja, nie jest to wyjazd, tak żeby ten okres adaptacyjny w spokoju mógł się odbyć, pacjent mógł się z aparatem oswoić. Wizyty kontrolne przy aparatach stałych odbywają się co cztery sześć tygodni i po każdej takiej aktywacji też kilka godzin pacjent będzie odczuwał, że coś tam się dzieje. U niektórych pacjentów te początkowe dolegliwości są tak wysokie, że później się niepokoją, że aparat nie ciągnie, nie ciśnie, to znaczy, że nie działa. Ale to też nie jest tak do końca, także trzeba pacjenta też z tym oswoić, że potem już może nic nie czuć, a aparat tak czy inaczej będzie działał.